Cześć, Jacob. Cześć.
I was gonna need a box of uh, nicotine patches.
Daj paczkę plastrów nikotynowych. Co robisz? Nie strzelaj!
I simply went in to buy some patches for my daughter, and all of a sudden my gun was out and he overreacts, freaks out, thought we're robbing the place.
Poszedłem normalnie z dzieckiem po plastry nikotynowe, wyjąłem broń, a jemu odjebało i myślał, że chce go napaść. Luz, nie chcemy cię okraść. Trinity.
It's okay, everything's cool. Get the fuck back up here.
Tylko spokojnie, cofnij się, panuję nad sytuacją. Trinity.
How many times
Ile razy tata ci mówił, żebyś się nie bawiła bronią? Po co ją wyjąłeś? Dobrze, to wina tatusia. Nagrali nas.
It was on fucking video camera. It was on video camera.
Nagrali nas pieprzoną kamerką.
I decided maybe we should take a picture.
Skoro tak, uznałem, że coś zwiniemy. Wcale nie okradniemy sklepu.
Well, it looks like we robbed the place.
Wygląda na to, że to napad, więc już coś zabierz, jakieś warzywa. Nic nie wezmę.
That's not robbing. I'm
To nie kradzież, po prostu coś sobie zabierzemy za straty moralne. Zabieramy tę taśmę i kopię, inaczej bym dostał dziesięć lat.
cops all this shit. I go to jail for ten years. If you're gonna go to jail for robbing a place, you shut the fuck up, dog.
Skoro miałbym iść siedzieć za napad, zamknij się, kundlu.
If you're gonna be in another place that looks like a robbery, you may as well take some shit.
Skoro już tam byłem i wyglądało to jak napad, to mogłem równie dobrze coś ściągnąć.
That's the way it is. Go to jail for not taking anything, for robbing a place.
Nie pójdę do pierdla za nic jak frajer.